Pochwalonych. Witajcie baby i chłopy oddzielni. Dziś znów się będzie tak robiło, że nie telewizor za mnie, ale ja za telewizora będę robił. Dajcie wybaczenie, że znów beret na głowie, ale wczoraj berbeluchy pokosztował, francowata, niedobra. Łeb dymi, to się szmatą choć do tuli, trochę mniej łupi. Co to się chciało dzisiaj mówić? Ja wam jedno powiem. No nie lubi. Nie lubi bardzo, gdy jeden drugiemu dupę obrabia, bo to więcej baby do siebie tak mają. Jedna do drugiej się dytuli, ciu, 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 łop, łop ściska, wyjdzie za roga i zaraz dupę obrabia tej, co się, co się z, z nią obściskawała z drugą, a pójdzie do trzeciej, obrobi tej drugiej. No ale bywa tak, że człowiek już zdzierżyć nie może, bo jak się patrzy, co to się na świecie wyrabia, co to jedna z drugą potrafi e, zrobić, aby się do tego telewizora dostać i głupot nagadać, no to w wątrobie łupi gorzej jak po tym kuprze berbeluszy. Wy tam tego interneta patrzycie, to pewnie wiecie, która tata Acosta ze Hiszpanii, co ona non stop patrzy na te maski i krzyczy, że się, się wszystkie het pozarażamy, po, po, pomrzemy, jak tylko nie będziemy się jeden do drugiego z tym maską dusili i szmatów na łby zakładali. Co ona w tym internecie wyrabia, to skaranie Boże. Weźcie pierwsze to. Zdjęcie zrobiła taka. Tu policzki zapachnięte, gęba, szczuryk. Baby nie poznasz, no suchoty normalnie. Do telewizji wejdzie, no to gęba jak moja naduta. Ledwie się mieści w tego telewizora. Ta, ta na co takiego wariata z siebie strugać? No to tak jak jesteś taka, ta, czy, czy inna. Ta, ba, ta być w internecie taka i być w telewizji taka, taka odważna, wy, wyszczekana. Pierwsze co zrobiła, zanim do telewizora poszła, okularów se kupiła. I ta kup, niech one się Gucci, Sruci nazywają, czy jakby nie byli, ale po co z metką dędasz na czoli? No to, to gdzie to pasuje? U nas we wsi taka Liłośka była. Wy nie pamiętacie, to dawne czasy, ale kiedyś we wsi było takie poruszenie, każda jedna relaksy chciała mieć. To było taki cyrata w gąbką, z gąbką przyklejona, to się kozak nazywał. Tu takiego miała napisa złotego albo srebrnego, to jedna za drugą się zabijała. I te, ta Liłośka przypadkiem do G S-u zajrzała, jak raz napytała e, te relaksy. Przywiezła do wsi lipiec, trzydzieści pięć stopni, żar się z nieba lej, pot po dupie cieknie, a ta do kościoła w relaksach idzie.
Cała wieś się śmiała za porządkiem, czy chłop, czy baba, czy starszy, czy młody, gdzie to, gdzie to pasuje. I ta Acosta tego, tego samego. Tak, kupić coś, zrobić, żeby ludzi widzieli, to wariata strugać tu, tu być chudy, tam być gruby i w kółko, i w kółko to samo. Durnoty pieprzyć za porządkiem. Powiecie jeden z drugim, że to się niewiele zmieniło. To jak Liłośka było dwadzieścia trzydzieści lat temu w Rilaxach, tak Acosta teraz będzie w Gucci do telewizora chodziła. Jedno się zmieniło. Jedno się zmieniło strasznie na gorsze. A mówi ci tyli, że kiedyś to głupi z tyłu szedł, a teraz przodem idzie. Kiedyś z głupiego się cała wieś śmiała, a teraz głupi za mądrego w telewizorze robi. To jak my tak będziemy robić od dupy strony, to gdzie my zajdziemy? I z tą pandemią, i z tym wszystkim, wszystkim razem. Człowiek musi być człowiekiem. Człowiek musi wyglądać w internecie tak, jak wygląda w chałupie. Czy ja sobie gęby zapadł czymkolwiek? Czy ja w Photoshopie siedzę? Czy ja pokazuję metki na okularach? Człowiek jak nie jest szczery z gęby i z mówienia, to nic z niego nie będzie. To sobie zapamiętajcie, pokąd będziecie żyli. Z Bogiem.